Dzień dobry, nazywam się Agata Bełżecka, jestem lekarzem okulistą. Zajmuję się zarówno chirurgią gałki ocznej, jak i okolicy oka, czyli mikrochirurgią i okuloplastyką. W dzisiejszym odcinku chciałam odpowiedzieć na temat indywidualnej oceny stanu zdrowia i na pytanie, czy mój obecny stan zdrowia i moja historia medyczna mogą wpłynąć na rezultaty operacji blefaroplastyki? Należy powiedzieć, że zabieg blefaroplastyki jest zabiegiem bardzo bezpiecznym, choćby dlatego, że nie wymaga on znieczulenia ogólnego poprzez lekarza anestezjologa, tylko możemy go bezpiecznie i dobrze wykonać tylko w znieczuleniu miejscowym. Istnieje relatywnie mało przeciwwskazań do zabiegu. Podobnie jak w większości operacji z zakresu chirurgii plastycznej, główne przeciwwskazania to aktywne choroby zapalne, w tym wypadku zarówno okolicy oka, jak i choroby ogólne, aktywne choroby tarczycy oraz wszelkie choroby o podłożu autoimmunologicznym. Przeciwwskazaniem do zabiegu jest również stosowanie leków przeciwkrzepliwych, okres ciąży, karmienia piersią, świeżo przebyte operacje okulistyczne jak operacje zaćmy czy laserowa korekcja wady wzroku.